Niewiele, niewiele brakowało.
Michał Adamczyk, witam Państwa i zapraszam na wiadomości z Marsylii, gdzie prawie godzinę temu tysiące Polaków rozpoczęło wielkie świętowanie, jak Państwo doskonale słyszą, po wygranym meczu z Ukrainą i awansie naszych piłkarzy do 1/8 finału Euro. Na tym stadionie, Stade Velodrome, było słychać głównie polskich kibiców. Ostatni teraz opuszczają stadion. Co warte podkreślenia, dotąd we Francji nie przegraliśmy żadnego meczu. Co więcej, nie straciliśmy nawet bramki. Dziś nasi piłkarze postawili kropkę nad i, przypieczętowali awans, pokonując Ukrainę 1-0. Relacja Marcina Szypszaka.
Polacy zaczęli mecz bez Błaszczykowskiego, Piszczka, Grosickiego i Mączyńskiego. Byli za to Cionek, Zieliński, Odłowiec i bohater meczu z Irlandią Północną Bartosz Kapustka. W 9. minucie od utraty gola uratowała nas ofiarna interwencja Pazdana. 8 minut później sam na sam z Fabiańskim Jarmolenko. Na nasze szczęście przestrzelił. W 20. minucie wreszcie Polacy. Kombinacyjnie rozegrany rzut wolny, ale niecelnie Glik. Niecelnie też Lewandowski. Do przerwy bezbramkowy remis. Początek drugiej połowy znów pod dyktando rywali, ale to do nas uśmiechnęło się szczęście. 53. minuta, szał na trybunach i w milionach polskich domów. Znakomicie rozegrany rzut rożny, Kapustka, Milik, Błaszczykowski, który pojawił się po przerwie. Ten ostatni zakręcił obrońcami i strzał nie do obrony dla ukraińskiego bramkarza. 3 minuty później szansa na podwyższenie wyniku, Kapustka w boczną siatkę. Ukraińcy próbowali, starali się przynajmniej wyrównać. 82. minuta i ofiarna obrona Łukasza Fabiańskiego. Mogło być 1-1. Do końca wynik się nie zmienił. W 1/8 finału Polacy zmierzą się ze Szwajcarią. Marcin Szypszak, Wiadomości.
Od wielu miesięcy wiedzieliśmy, że mamy dobry zespół, który jest w stanie skutecznie walczyć z najlepszymi, ale potrzebne były nam dowody w postaci wyników na ważnej piłkarskiej imprezie. Dziś już je mamy. Posłuchajmy teraz, co po meczu z Ukrainą powiedział trener oraz polscy piłkarze.
Drużyna Ukrainy naprawdę to jest bardzo trudny przeciwnik, niewygodny, a przede wszystkim prezentujący bardzo wysoki poziom. Dlatego też tym bardziej zdobyte 3 punkty bardzo cieszą. Zawodnicy włożyli bardzo dużo zdrowia w ten mecz.
Nie był to nasz najlepszy mecz, co zdajemy sobie z tego sprawę, ale zagraliśmy dobre spotkanie. Znowu pokazaliśmy, że tworzymy monolit, szczególnie w defensywie, mimo tego, że Ukraińcy dzisiaj naprawdę zagrali na bardzo wysokim poziomie i było to bardzo ciężkie spotkanie.
Zmarnowaliśmy na początku dwie sytuacje, za dużo też tak naprawdę pozwoliliśmy Ukrainom, szczególnie w pierwszej połowie. Przegrywaliśmy dużo drugich piłek, za dużo mieli sytuacji klarownych, dlatego na pewno po tym meczu trzeba wyciągnąć wnioski, ale tak jak mówię, jesteśmy zadowoleni.
Na Stade Velodrome więcej niż połowę z 65 tysięcy kibiców stanowili Polacy. Nic dziwnego, że śpiewali "Gramy u siebie". Teraz śpiewają i świętają na ulicach Marsylii, tworząc tutaj fantastyczną atmosferę. Z kibicami od samego rana spotykał się i rozmawiał Marcin Tulicki. Teraz Marcin jest w centrum Marsylii, gdzie zapewne trwa piłkarska fiesta. Zresztą podobnie taki jak i tu. Marcinie, powiedz, co teraz tam się dzieje?
No cóż, tej fiesty jeszcze nie ma. Jak na razie na placu przy porcie jest jeszcze bardzo cicho i bardzo spokojnie jeszcze, bo pewnie za kilkanaście, góra kilkadziesiąt minut pojawią się tutaj tysiące polskich kibiców. No i to będzie jedno wielkie świętowanie. Zresztą ja dziś miałem okazję oglądać pierwszą połowę meczu na Stade Velodrome. No i to były, tak jak powiedziałeś, iście biało-czerwone trybuny, no a więc wiele wskazuje na to, że ta noc na ulicach Marsylii będzie również bardzo długa i bardzo czerwona. Zresztą kibice Polski i Ukrainy, ale głównie Polski dziś na ulicach Marsylii bawili się od samego rana.
Nie żałuję, bo moja ucieczka, bo kiedyś się uciekało, była zaplanowana z premedytacją.
Uciekł przed komuną 38 lat temu. Dziś Zbigniew Krystosiak mieszka w Marsylii.
Wykorzystałem moment i liceum morskie jako trampolinę, żeby przeskoczyć przez żelazną granicę i dotarłem do wujka, który tutaj mieszka już od ponad 50 lat.
Rozmawiamy w najwyżej położonym punkcie widokowym miasta. Całą Marsylię widać stąd jak na dłoni. Od samego rana było tu biało-czerwono.
Polska! Biało-czerwoni! Polska!
Polscy kibice przed meczem zwiedzali i bawili się, korzystając z uroków południa Francji.
Rewelacja. Dla Polaków w szczególności.
Jest słoneczko.
Francja, jest słoneczko, Francuzi bardzo mili, jest dobrze.
Pewni swego, zbudowani pierwszym takim występem biało-czerwonych na Euro.
Byliśmy w Paryżu i tutaj widzimy już bardzo dużo Polaków się zebrało i widać, że będziemy bardzo dużo nas na stadionie również, więc będzie fantastyczna atmosfera na pewno.
Na ulicach Marsylii widać było także kibiców Ukrainy, choć zdecydowanie mniej niż polskich fanów.
As a
Jako Ukraińcy musimy wrócić do gry i liczę na pierwsze zwycięstwo.
To jasne, kibicowali swojej reprezentacji.
We believe in our win, Ukraine, the best.
Ale w nastrojach gorszych niż biało-czerwoni, którzy myślami byli już w 1/8 finału.
W jakim byś był nastroju, jakbyś wiedział, że przegrasz?
W gorszym niż jestem. Z tego miejsca zobaczyć można plac przy porcie, który z godziny na godzinę zapełniał się kibicami. Widać też, jak potężny i piękny jest Stade Velodrome.
Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasza Polska gra!
Tu kibice gromadzili się od samego rana.
Chyba widać, jak się bawimy.
Wczoraj Lazurowe Wybrzeże, przedwczoraj Monako, dzisiaj Marsylia.
Flagi biało-czerwone na tłowiach, wszystko jest dobrze. Pogoda dopisuje, bawimy się świetnie.
I tak było do samego końca. Później zabawa przeniosła się na trybuny.
Polska!
Marcin Tulicki, Wiadomości, Marsylia.
Polska jest już w gronie 16 najlepszych zespołów Europy i oczywiście liczymy, że to nie koniec sukcesów na tych mistrzostwach. W 1/8 finału już w sobotę w Saint-Étienne zagramy ze Szwajcarią, a później, jeśli ten mecz wygramy, będą już znacznie bardziej wymagający rywale. Więcej w relacji Marcina Szewczaka.
W tak ważnym meczu.
To nie była łatwa grupa, ale Polska walczyła w każdym meczu. Dzisiejsze zwycięstwo nad Ukrainą pieczętuje to, co było naszym celem numer 1 – awans.
Cieszymy się, że mamy po trzech meczach 7 punktów. I do następnego meczu mamy parę dni, teraz trzeba się dobrze zregenerować, dobrze przygotować.
Drugie miejsce w grupie to dobry wynik. W 1/8 finału zmierzymy się ze Szwajcarią. Polacy znów powalczą o zwycięstwo.
Nie pozostaje nam nic innego, jak im ufać i wierzyć, bo na razie nas nie zawiedli. Ja sądzę, że niebawem będziemy się cieszyli z tego, że nasza reprezentacja jest jedną z 8 najlepszych w Europie.
Błaszczykowski, szansa i gol!
Ta bramka Arkadiusza Milika dała nam pierwsze historyczne zwycięstwo na Euro. Polacy pokonali Irlandię Północną 1-0. To był wymarzony start. W meczu z mistrzami świata Niemcami Polacy zagrali bardzo dobrze w obronie i nieskutecznie w ataku. Milik minął się z piłką dosłownie o włos. W kolejnej akcji znów zabrakło szczęścia. Świetnie bronił Łukasz Fabiański, który zastąpił kontuzjowanego Wojciecha Szczęsnego. Z Niemcami był remis, z Irlandią Północną i Ukrainą zwycięstwo.
Myślę, że spisaliśmy się poprawnie. W jakiś sposób przeszliśmy do historii, bo gdzieś tam reprezentacja Polski nigdy nie zagrała turnieju, gdzie nie straciły bramki w fazie grupowej, także fajnie napisać jakąś historię na tym turnieju.
Graliśmy dobrze i wywalczyliśmy awans. Teraz turniej zaczyna się na nowo. W fazie pucharowej tylko zwycięzcy grają dalej. Marcin Szewczak, Wiadomości.
Trzymamy kciuki za naszych piłkarzy. Mamy nadzieję, że we Francji dostarczą nam jeszcze wiele radości. To tyle z Marsylii, która dziś z pewnością długo nie zaśnie.
Zazdrościmy wam tych emocji i czekamy na to, co przed nami. Do zobaczenia. My cieszymy się z awansu do 1/8 finału, bo to wielka sprawa. Za to Rosjanie wracają do domu. Mecz z Walią o wszystko zakończył się dla Rosji fatalnie. Zborna przegrała 0-3 i odpadła z Euro. Selekcjoner Leonid Słucki przeprasza kibiców i zapowiada swoją dymisję. Maria Stepan.
Niedowierzanie i łzy szczęścia Walijczyków wychodzą z grupy z pierwszego miejsca. Rosjanie? No cóż, wracają do domu.
Chciałbym przeprosić kibiców za ten futbol, który pokazaliśmy. Nie mam wątpliwości, że ci ludzie, którzy nam kibicowali, nie zasłużyli na taki poziom gry.
Kibice w szoku. Miała być walka. O każdy metr na boisku.
Chęć wielka i wszyscy rozczarowani.
Nie umiemy grać i tyle. Brakuje nam szybkości. Po prostu zwyczajnie nie nadążają.
Szkoleniowiec zbornej tak reagował na grę swoich podopiecznych. Całą winę bierze na siebie.
Myślę, że po takim turnieju konieczne jest, by już inny człowiek spróbował przygotować reprezentację do kolejnych bardzo ważnych startów.
Za 2 lata w Rosji mundial.
Przed nami Mistrzostwa Świata. Może wtedy jakoś lepiej przygotujemy zborną. A teraz to tam są chłopcy, którzy zasłużyli. Zuchy.
Dla Rosjan była najgorsza, dlatego nie mają litości dla swojej drużyny. Internet pełen jest ilustracji powrotu zbornej do domu. To nie jest tylko śmiech, to też złość i zawiedzione nadzieje. Euro 2016 dla Rosji to porażka.
Nawet trudno to nazwać futbolem. Przegraliśmy przecież 3-0. Wszyscy zagraliśmy źle.
Nie popisali się też kibice. Część z nich zostanie zapamiętana na długo, ale tylko z jak najgorszej strony. Maria Stepan, Wiadomości.
O, ważne, że my zapamiętamy to Euro z zupełnie innej strony. W studiu Andrzej Supron, polski zapaśnik, mistrz świata Europy i kibic piłkarski. Dobry wieczór, witam pana serdecznie.
Witam serdecznie.
I znawca polskiej piłki. Mamy prawo się cieszyć? Niektórzy mówią, że to był historyczny mecz, ten, który za nami.
No, można by tak nazwać, bo udział w pierwszych mistrzostwach Europy no, był tylko, tak można powiedzieć, że tylko statystycznie, prawda, bo wzięliśmy udział, ale nie wyszliśmy z grupy.
Naprawdę?
Teraz wyszliśmy z grupy i to w dobry sposób. To daje nadzieję, że pozostałe mecze no, też mogą budzić sporo emocji.
Wierzy pan w to, że wyjedziemy z jakimś laurem? Z Francji?
No i będzie ciężko, zważywszy na to, że tam po drodze niestety za chwilę się nam napotoczy Hiszpania.
Apetyt rośnie.
Jeżeli wygramy ze Szwajcarami, jest Hiszpania. No ale jak to się mówi, w sporcie wszystko jest możliwe.
No to puścimy wodze fantazji za moment na antenie TVP Info. Czekamy na państwa. Do zobaczenia. Tak mówię.